Wdrożenie młodszego C E O to jest szansa dla Ciebie, żebyś mógł rozwijać spokojnie firmę, żebyś mógł angażować się w kwestie strategiczne, kluczowe, żebyś nie był tak naprawdę wąskim gardłem organizacji. Dlatego planując wdrożenie takiej osoby, warto przemyśleć sobie kilka kwestii. Po pierwsze, jaka jest rola tej osoby i co dokładnie ma robić. Ma odciążyć Cię z części zadań? Super, ale jakich? Ma Ci pomóc? Super, ale w czym? To nie może być tak, że mianujesz taką osobę i de facto cały czas siedzisz obok, y, jak pasażer i mówisz, y, tu skręć, tam skręć, tu naciśnij, tu zwolnij, tu z jedynki na dwójkę, przyspiesz, nie jedź tak blisko na zderzaku. To jest bez sensu. Znaczy, jeżeli chcesz znaleźć sobie kogoś, kto będzie twoim wsparciem i jednocześnie stoisz obok i cały czas dyktujesz, komentujesz, krytykujesz, no to niestety, ale tak naprawdę ani ta osoba nie jest zadowolona z tej współpracy, ani de facto ty nie odciążyłeś swojej firmy. Cały czas jesteś tak naprawdę wąskim gardłem, tylko jeszcze płacisz dodatkowo jakiejś osobie, która razem z tobą w tym wąskim gardle siedzi.